No i siemanko, lecimy z kolejną misją. Balsam na świeże rany. Bang! Dobra, dowiedzieliśmy się po ostatniej misji, że ojciec Hunwalda nie żyje. I naszym zadaniem tutaj będzie teraz pomówić z Achą. Więc szybko lecimy do niej. Gdzie ona się znajduje? Gdzieś tutaj na dole będzie. O, jest tutaj schowana.
Archer, where is Hunwald?
I tried to console him, but he pushed me away. I love the boy, I do. But I fear what would happen if he took his father's title. He's fragile and scattered. I saw him ride north, following the paved Roman road, to the old tall tree where he often passed time with his father, I imagine.
What devil put you up to all this deception?
I wasn't put up, Eivor. I felt compelled to carry on for the good of the Shire, until I knew the truth.
A pretty answer for an ugly lie.
Dobra, to tutaj wiemy już tyle. Teraz często spędzał czas z ojcem pod starym, wysokim drzewem, więc szukamy Hunwalda pod drzewem. Będzie gdzieś w tamtą stronę. Wezwiemy naszego kuca i lecimy pod drzewko. Do drzewka mamy dziewięćset metrów niecałe, a tu jest jakiś skarb jeszcze, to po drodze zgarniemy sobie jakąś skrzyneczkę. Może małe co nieco tam będzie, które nas zainteresuje. E, myślałem, że przeskoczysz. Dobra. O, pięknie.
Malevolence. This land bears deep affliction.
Coś tu się tak ciemno zrobiło. Chyba mamy opętane miejsce. Aha. Dobra. To jeszcze to opętane miejsce sobie ogarniemy. szesnaście metrów, czyli gdzieś tam u góry. Dobra. To wspinaczka.
Tu na tą deskę proszę wejść. Dobra. O, i tam mamy ten opętany przedmiot. Hmm. Doskoczymy? Doskoczymy. Hop. Wejdź tutaj do góry. O, a co to była za sztuczka dziwna? Super.
That's better.
Hop, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. Nie krępuj się. Odważny bądź. Okej. Wracamy na szlak. Patatajuj, mój koniku, patatajuj. A tu jakiś z kluczykiem jest.
Won't be gentle if they spot me.
Tu musimy być Konspiration, tajnym agentem Jamesem Bondem. Tam są trzy łebki. Weźmiemy ich z góry. Panie chorąży! Dobranoc. Piękna likwidacja. A klucz mamy gdzie? Bo go przed chwilą gdzieś widziałem na mapie. A, tu sobie leży. Dobra. Otwieramy tutaj drzwi. Tutaj widziałem jakieś sztaby chyba będą. Sztaba Niklu. U, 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 u. Koniu? W drogę. Obstawiam, że to to drzewo właśnie w dali jest takie dosyć charakterystyczne. Ogłoszenie płatne. Ty dajesz subika, a baner z ekranu znika. Dziękuję.
Woods. I remember the days we spent here together. <laughs>
Jakiś list?
Hello?
Hunwald i łabędzica.
Eivor? Is that you?
Mmm.
Eivor, what a pleasant surprise. Would you drink with me?
A ten tu biesiadę pod drzewem ma taką na bogatości.
Come, sit, sit. Stay with me a while and contemplate, contemplate,
Podzi, po, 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 podziwiaj.
contemplate the view.
Be easy with your grief, Hunwald. If you're not careful, it's a poison you'll bear in your blood for the rest of your life.
No need to worry, for I have found the antidote for it.
Do not gorge on grief, nor give in to sadness, but let your aching love light the mead of your eyes and lead you to triumph.
That is quite lovely.
Jaką on ma bombę.
My father would have liked you. He liked all those who could swing a sword and speak a verse with ease.
He had a large heart and a love for his people. I think I would have liked him too.
<laughs> He and I used to wander up this way all the time. He would take me hunting, and I would catch the most wretched little things if I caught anything at all. I was a rubbish hunter. <laughs> But he always said he was proud. Each and every time.
A toast.
Skol!
To your father, Lord Hunbeorht of Lincolnshire. He may have dwindled from this world in death, but in life he was as stalwart as this tree.
The wise old oak. Yes.
Skål!
Skol!
Skull. <laughs> And then, and then my father says, it's the right goat, but it's the wrong end.
Uh...
<laughs> Oh, my Swanborough loves that one. She has a great sense of humour, my lady love.
Father would have liked her.
Right, your Dane lady love. She sounds lovely. Too lovely to be real.
You know what? We should visit her. We should go to Brimsky. Uh, G- Grimsby. Yes, yes, there's no time to lose.
After you.
Popił i włączyła mu się opcja współczesnego halo.
Nothing like drinking and riding to jostle your troubles away.
And the contents of your gut.
Kunik. Jedziemy.
Now come and enjoy the splendor of my shire.
You Saxons and your tiny splendor. You've never seen mountains, have you? Or deep fjords like a giant's axe wound. Or towering falls that steam in the dead of winter. Snow sparkling like a blanket of jewels. That is splendor.
Well, if your homeland is so splendor-full, why come to England at all?
Ah, you can't grow crops on a blanket of jewels.
Ha! Very true.
I'll admit, your countryside does take the breath away.
Quite so, quite so.
Jechałem na koniu, myślałem o słoniu.
I love this land, and should I follow my father's footsteps, I shall do my solemn duty to protect her.
On mi opowiada o swej dziewczynie w innej krainie. Y, y, y.
I know many think me foolish, inexperienced, but I would ask that they judge me by my future hopes, not my past reputation.
To było takie dla zabicia czasu podróży.
If I am given sway over this land and show myself to be a poor leader, shame me, punish me, of course, but give me that chance. By God, I just want to have that chance.
Gdzieś taką miękką rurą to se nie dasz rady, człowieku.
What was that?
Birds, Eivor! Has no one told them today is a day of grief?
Gdzie ty mnie wieziesz? Tam się ktoś czai na nas.
Stop here. Something isn't right.
Kuń, czekaj.
I'll find the trouble before it finds us.
I masz gonga! Haha! I drugi. Stoporka prosto w czoło. Trzech. Szybkim szpilem. Jeszcze tu jakiś siedzi? A nie. Zażegnaliśmy już niebezpieczeństwo. Droga wolna, drogi Hunwaldzie, możemy wyruszać.
Eivor, I am sweating from pit to toe. Do not leave me here.
A gdzieś ty poszedł?
Hush! Stay calm.
Dobra. Jeszcze tu ktoś chce mieć gębę obitą?
Eivor, help!
Nie drzyj się, koleś, przecież daję se radę.
Devils! Who sent you? Speak or be damned!
A, tu u góry. Jezus Maria, nie umiałem was zlokalizować. Masz. Kolanko, siemanko. I strzała. Nareczka.
Well struck, Eivor!
No wiadomka, chłopie. Huni. No stój! Mam z tobą porozmawiać.
That's twice they've tried to kill you, Hunwald.
And twice failed.
We had luck. But if you're not more careful,
No, Huni, Huni, pilnuj się.
people in Mercia wants you dead. And they'll kill anyone in the way safely.
Bo nie zawsze będę mógł chodzić za tobą.
Yes, including my dear Swanborough, my lady love. Come, let us hurry away.
I'm serious, Hunwald. Are you hearing me?
Plain and clear, follow me.
Hunwald, are you sure this place is safe?
The safest spot in the Shire, yes. Here I am with a chance to be Ealdorman, but I have yet to prove myself worthy.
Gdzie jest mój koń? Huni!
To the Shire, to her. I can do nothing without my...
Koń mi w kulki poleciał, ej.
This I must see for myself.
Koniu! Ty jedziesz na moim koniu. Ej, stój! Czekaj! Hunwald, do jasnej! Ej no! Co ja jestem jakimś twoim parobkiem? Co z tym koniem jest? No nie no. Co to za misja, <laughs> Boże? Muszę biec za koniem. Hunwald, czekaj!
Hjalti!
Come home!
Oh, thank the heavens! There she is!
O chłopie, mam zadyszkę. U, o, śnieg wam spadł. Noż piękną dziążkę sobie znalazłeś.
Hunwald! I thought for sure you'd be dead. Why didn't you send word?
It has been far too long, my little jewel. I'm so very sorry for that.
I'm fine.
Jak ci sierpa zajedzie, to będziesz miał.
I wilted without you, but still I grow. And who is this?
Ah, yes, I am proud to present Eivor of the Raven Clan.
Hello, Eivor. A pleasure to meet you.
I wzajemnie.
And you, Swanborough.
Bla, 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 bla.
I wasn't sure what to make of Hunwald's stories, yet here you are.
Bla, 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 bla.
Surprised to find the Dane by his side?
Not quite. I'm surprised to find a Saxon at yours. Hunwald seems to endear himself to all sorts.
Eivor agreed to help me find my father, but I'm afraid it hasn't gone as well as I'd hoped.
What's happened?
My father is dead. Died of a cruel disease, apparently. Then shunted off to a cellar for burial.
Oh, my love, I'm sorry.
And someone in your shire wants to make sure Hunwald follows his father to the grave.
Let them try. I'll cut their throats.
A shire moot will soon be held. Hunwald should stay here, out of sight, until he can attend.
What if I left it all behind, my love? Forget my father's seat. What if I stayed here with you? Just the two of us.
Hunwald, no. The Shire must be led with courage and heart. Follow in your father's footsteps and lead the Shire as he did.
Whatever strength you lack, you have in Swanborough. Heed her advice.
Yes. If anyone can lift my spirits in time for the Shire Moot, it's you, my dear.
Come inside and rest your bumbling bones, love. Be well, Eivor.
No, sayonara. Do widzenia.
Keep watch over that one. Men have come for him more than once.
My blade will keep him safe.
I don't doubt it.
I balsam na świeże rany.
Kobieta przytuli, troski przegoni. Świetnie. Mamy tu coś w pobliżu do zebrania jeszcze? O, tu jest parę rzeczy sobie leży. Gra w kości, pijacka zabawa i dwa skarby. Dobra. Jeden tu będzie w chatce leżał pewnie. Zasoby. O, materiały budowlane. Bardzo fajnie. A drugi był gdzie? Świat. Drugi był koło tej pijackiej zabawy. A spróbujemy się może napić?
Follow my voice, Bjarti!
Szo się drzesz?
Bjarti! Can you hear me? I've an iron...
Hop na dół, hop na dół, hop. Dobra. Sobie pozbieraliśmy parę fantów. Kolejne materiały budowlane.
I'll take on all comers.
Idziemy popić.
Ah! A thirsty foe? Drink it down faster than me. You take the prize.
Pijemy, pijemy.
How much silver are you willing to part with?
Impreza, impreza. Średni zakład za sto pięćdziesiąt, bo pewnie i tak mi to nie wyjdzie.
Ha! We drink!
Skol, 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 skol. Uuu. A! Potknąłem się. Mamy. Na cztery rogi pijemy. Aj!
Ha! Giri liquor.
Kurde, to chyba przegramy.
Jest! Udało się! Uhuhu!
Come on! I need a challenger!
Uuu, to było fajne. O, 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 o. Miota mną jak szatan. Czekaj, kobieto, ja się...
Follow my voice, Bjarti!
Ja się tylko ogarnę, dobra?
Bjarti! Can you hear me?
Boże. O, o, o. Dobra, chyba już.
Someone?
My husband.
Mów.
He was not supposed to leave home on his own. I fear he has fallen asleep somewhere.
Fallen asleep?
Yes, a curse he has carried his whole life. At any moment, his eyes roll back and his body collapses.
Jestem e, lekarzem, to jest narkolepsja.
Do you think he would have gotten far?
His bag is gone. I fear he may have taken it to go fruit picking down south near the old ruins. Bjarti, where are you?
I will keep an eye out for him.
Thank you. He snores, if that helps. Follow my voice, Bjarti!
Follow tu chrapanie.
Aid me, be my eyes.
Bjarti! Come home!
W jakichś ruinach, tak? Gdzie ten chrapcio poszedł? Ciekawe, gdzie ten chrapcio się wyszlajał. Spróbujemy go poszukać. Zlokalizuję go i zaraz tutaj do was wrócę. Hej, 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 jestem. I pogrzebałem trochę tutaj po okolicy. I już wam pokazuję, gdzie to jest. Za tym gościem musicie lecieć, tym śpiącym, tutaj od Grimsby. Musicie tu cisnąć na południe, w okolicach tego punktu synchronizacji. I gdzieś tu musimy go znaleźć. Zaraz wam pokażę dokładnie. Tutaj sto pięćdziesiąt metrów na mapie było u góry.
Specjalnie się cofnąłem, żeby wam to pokazać. O, słyszycie? Skubańca? Co on tam na jakiś list jeszcze ma, tak? Jeśli to czytasz, to znaczy, że nadszedł... Naszedłeś, Boże, naszedłeś mnie we śnie, albo odebrałeś mi życie i ograbiłeś zwłoki. Proszę odnieść mnie do Grimsby, to taka wioska na północ na wybrzeżu. I zostawił pod opieką żony. <laughs> Dobra, ja nie będę cię okradał. Proszę, wskakuj na kuń i wrócimy do twojej żonki. Ale tu się przebiegniemy, zobaczymy, co tu jest. Słyszeliście to wycie? O! Zwierzynka tu jest jakaś. Tu jest, rozumiem, jej arena do walki. Co my tu mamy? Weź to się pokaż. Jakiś wilk? O! I to będzie nasze zadanie na następny odcinek. Zrobimy tu synchronizację i stoczymy walkę z tym zwierzątkiem. I oczywiście kolejną misję z Hunwaldem. Tu trochę skarbów widzę, jest jakaś jaskinia. W ogóle jak mapę włączycie, jakieś mistyczne dźwięki są. Więc tu sobie pogrzebiemy później, co tu ciekawego się skrywa. A teraz wracamy do tego Grimsby. Zawieziemy tego gościa. Chrapcio gapcio. Dobrze biegnę? Tak.
Follow my voice, Bjarti! Oh gods, Bjarti! Bring him inside!
Proszę, oto twój
No, no, no. I, I'm just resting my eyes.
Oto twój śpioszek.
I swear it.
Dobra. Weź się tu połóż.
I found him asleep beneath a tree. He is unharmed.
My poor Bjarti. I'm so glad he's all right. You saved his life.
Luck was with him. No hungry wolves or roaming bandits. The note he carries is helpful, but he must have more caution. He may not be so lucky the next time.
You're right. I will wait until he wakes, and when he does, I will belt him.
That is a start. Farewell.
I can breathe again. You're all right.
Wydarzenie w świecie gry, senne bezdroża, zakończone.
I was filled.
Znaleźliśmy śpioszka. Okej, ciemno tu strasznie. Eee, I tutaj zakończymy nasz film. Eee, ja się z wami pożegnam, trzymajcie się ciepło. Zapraszam niebawem. Cześć!